Witajcie w kolejnym odcinku. Dawno nie było takiego stricte informacyjnego odcinka. Będzie dzisiaj trochę o PvP, o nadchodzącym turnieju. Będzie co i jak na najbliższym Community Day, który jest już w tą najbliższą niedzielę, chciałem powiedzieć. Chciałbym, żeby tak było, ale jest w tę najbliższą sobotę niestety. Ale zacznijmy od tego, że mamy nowy Silph Roadowy Cup, czyli Vortex Cup. I u nas na gdańskim Discordzie mamy kolejny turniej, oczywiście Silph Roadowy. I jest on już 21 marca, czyli 21 tego miesiąca i tam jest do zgarnięcia mnóstwo nagród od firmy Genesis. Nie będę ukrywał, polecam bardzo serdecznie, dostałem co dostałem, wcześniej też używałem i jestem zadowolony, oram już ich drugą myszkę, oram ich podkładkę i oram ich podkładkę chłodzącą pod laptopa i jest o niebo lepsza niż te, które miałem dotychczas. Więc przejdźmy do tego, że tak naprawdę jeżeli chodzi o turniej, o Vortex Cup, mamy nagrodzone oczywiście trzy pierwsze miejsca, ale również jest nagroda do 14 roku życia. Zacznijmy od tego, jak... No i jeszcze jest wschodząca gwiazda, taki właśnie zapomniałem, taki nowy format, czyli dla kogoś, kto jest całkowicie nowy, ale ma, że tak wiecie, powiem, zalążki na czołowego gracza PvP. Więc zacznijmy od pierwszego miejsca. Na pierwsze miejsce składa się podkładka chłodząca pod laptopa Genesis Oxide 450 LGB. I to wygląda w ten sposób, to widzieliście również już nieraz na live'ach, widzieliście u mnie, jak z tego korzystam, o tym mówię i naprawdę polecam. Dlaczego ona jest lepsza niż inne? Bo to całe tutaj jest to, oto, czyli ta, że tak powiem, część, gdzie leży laptop, nie jest plastikowa, tylko jest aluminiowa, co daje właśnie przewagę. Po prostu aluminium lepiej rozprowadza, rozprasza ciepło. Do tego leci podkładka moja, DreamBasta, pod mysz. Wiecie dobrze, jak to wygląda. Tak to właśnie wygląda. Za drugie miejsce mamy podkładkę pod mysz również od firmy Genesis Boron 500 rozmiar XXL. I Boron 500 XXL to jest taka duża podkładka. Ona dokładnie ma 80 na 30 cm, więc naprawdę jest bycza. I jest w chuj gamingowa, bo jest podświetlana jak moja podkładka, którą widzieliście, ale ona jest w mniejszym formacie. Ona dookoła ma LEDy, się świeci jak psu jaja i po prostu jest zajebiście. A za trzecie miejsce mamy podkładkę pod mysz Genesis Boron 500 X i, przepraszam, Genesis Carbon 500 Maxi Size. I to ona jest po prostu zwykłą podkładką w takiej tubie, o, w takiej wielkiej tubie. I ona ma to do tego, że ona ma aż 900 w milimetrach chciałbym powiedzieć. Ona ma 90 cm na 45 cm. Czyli po prostu pod nią wchodzi i klawiatura, i mysz, i jeszcze wam zostanie przestrzeni, no nie wiem, chociażby na telefon, jak lubicie mieć przed nosem. I tak to właśnie wygląda. Jeżeli chodzi o miejsce, że tak powiem, dla najlepszego do 14 roku życia, to znowu wjeżdża tutaj nam firma Genesis z podkładką pod mysz Boron XXL, czyli tą, co pokazywałem wam wcześniej, czyli tą dużą, która jest podświetlana. I również tutaj wjeżdża, <coughs> sorry, mój kubek, który wygląda w ten sposób, a również wjeżdża przypinka, żeby lansować się na dzielnicy, ale czy tą przypinkę wyostrzy?
No niekoniecznie.
To tak słabo, niestety raczej nie. Jeżeli chodzi o osobę z najlepszym wynikiem, która pierwszy raz będzie grać w turnieju, czy do tej wschodzącej gwiazdy, to tam leci znowu od firmy Genesis podkładka Boron 500 Lava Maxi Size dokładnie, czyli znowu ta wielka tuba, gdzie zmieścisz i klawiaturę, i myszkę, i co tylko będziesz chciał. No i oczywiście tutaj znowu wlatuje kubek ode mnie, czyli kubek DreamBasta z moim logo, a w środku szeleszczy również przypinka. Jeżeli chodzi o to PvP, o Vortex Cup, jeżeli czegoś nie wiecie, to w tym momencie, jak to oglądacie, tego samego dnia na Discordzie, na DreamBasta Gang Discordzie, oczywiście linki są wszystkie na dole w opisie, w piątek, czyli w ten sam dzień, co to oglądacie, o 17:30 są korepetycje z Vortex Cupa, czyli co i jak na tym cupie się gra. Jeżeli wahacie się, nie wiecie co i jak, czy może macie jakieś ciekawe pytania, bądź problem lub pytania dotyczące swojego teamu, to jak najbardziej wbijajcie na Discorda, będzie gadane na głosowym i tam można się dowiedzieć, zapytać i wyjść na pewno mądrzejszym, jeżeli chodzi o PvP, te zwłaszcza Sith Roadowe, niekoniecznie o GBL-u, jutro tylko chodzi o tego Vortex Cupa, czyli ten najbliższy nasz turniej 21 marca. I tak to właśnie wygląda. A teraz czas na drugą informację, czyli co i jak na najbliższym Community Day, gdzie mamy bohatera Fletchlinga, co może być takim trochę zaskoczeniem, bo jakby nie patrzeć, jest to generacja Szósta, tak? Szósta? Godzina jest taka i ja jestem głodny, że aż sobie dobrze unbox odpalone. Kanto, Johto, Hoenn, Sinnoh, Unova, Kalos, czyli szósta. To jest szósta generacja, czyli ta najnowsza, która jest w grze i jest to Pokémon, który dopiero niedawno wszedł do Pokemon GO, jakby nie patrzeć, i on już będzie shiny. On oczywiście ewoluuje w Fletchindera, a potem ewoluuje w Talonflame'a. Wszystkie te Pokémony dzielą jeden wspólny typ, czyli Flying. Fletchling jest Normal Flying, potem staje się Fire Flying Fletchinder i Talonflame również jest Fire Flying, więc ma podwójną słabość do ataków typu kamiennych. Jeżeli chodzi o bonusy na Community Day, no to wiadomo, mamy Pandemic, Epidemic, więc nie mamy 3-godzinnych lurów, tylko mamy 3-godzinne insensy, żeby po prostu było nam miło i przyjemnie na przykład w domu, w samochodzie, czy tak, żeby po prostu było tobie bezpiecznie. Jeżeli chodzi o bonus ten Community Dayowy, no to szału nie ma, dupy nie rwie w tym miesiącu, bo to jest po prostu 3 razy więcej expa za łapanie, a jak wiemy we Fletchinga nie każdy umie rzucić Excellenta. On jest, jakby nie patrzeć, jednak łatwy, ale jednak nie. Nie wiem, jak mam to wytłumaczyć. Pierwsze moje próby Excellentów na Fletchingów wyglądały tak, jak zabieranie się przez psa do jeża, a potem po prostu jak rzucisz tego 15, 20, 30, to już masz po prostu zakodowane w głowie, że ten ruch palcem musi wyglądać tak, a nie tak. Do tego oczywiście nowy move, czyli Incarnate i to jest typowy move pod PvP, nie oszukujmy się. Tak to właśnie wygląda. Wiadomo, za 3 Ziko kupujecie dodatkowy research, który nazywa się The Bravest Bird, czyli najdzielniejszy ptaszeł na dzielni, to jest właśnie Fletchling. I on da nam specjalne nagrody i tak dalej, i tak dalej. Wchodzi również jak zwykle Community Day Box, czyli nasza paczusia, gdzie zgarniemy tym razem 50 Ultra Balli, 5 Lucky Eggów, jednego Poffina, czyli Pajdę i do tego tym razem Elite Fast TMK również w liczbie sztuk 1. Pamiętajcie, żeby zrobić swoim Pokemonom jakieś snapshotiki, bo 5 pierwszych snapshotów gra gwarantuje, znaczy gwarantuje, po prostu daje nam snap bombę, fotobombę w postaci Fletchinga i on może być shiny. No i pamiętajcie, że możecie ewoluować Fletchinga w Talonflame'a aż do 2 godzin po evencie, czyli do 19, żeby nauczył się swojego move'u Incarnate. I tak to właśnie wygląda. On go mega poprawi, jeżeli chodzi o Talonflame'a w PvP. Talonflame już w PvP jest używany, naprawdę, serio, jest spoko. A przez move Incarnate będzie jeszcze lepszy. I tak naprawdę to jest wszystko na dzisiejszy odcinek. Nie ma co przedłużać, nie ma co pierdolić głupot. Wszystko się dowiedzieliście i o PvP, i o nagrodach, i o Community Day, które jest już w tą sobotę, więc jak wy to oglądacie, to dnia kolejnego. Mój odcinek z PvP niestety będzie mega <laughs> okrojony, bo ja w soboty, jak wiecie, robię work work i tego się nie da, że tak powiem, jakoś tutaj przełożyć. No i co, mamy Pandemic Epidemic, trzymajcie się bardzo serdecznie, wszystkie linki na dole są w opisie. No i co? I to wszystko. Do zobaczenia, cześć!